No, także chyba jednak mnie nie pokonała.
Kurwa, niepokonany jak Gołota!
I jak było widać na ostatnim filmie, no z powrotem ożyła, z powrotem działa i tnie, bo udało mi się w końcu ogarnąć ten króciec. Udało mi się go uspawać z kształtki dziewięćdziesiąt stopni półcalowej. No bo niestety te próby z drukiem trzy D, no i z tym P E T G, no to nie miały, nie miały dobrych skutków, no a tak to jest pospawane na tyle szczelnie, na ile się dało. Sprawdziłem to, nic, nic tu nie cieknie, nie z lewego powietrza, także myślę, że jest dobrze. No tu go widać, jest, no jaki jest, taki jest, nie jest najładniejszy, no ale to wszystko działa. Nie ma z tym jakichś dużych problemów, także no tu było najciężej z tym, z tym przewodem impulsowym, bo trzeba go było osadzić w tych dwóch kryzach, no i niestety musiałem go zakleić na dwuskładnik, bo inaczej się go nie dało osadzić, żeby to było szczelne. No ale nic się nie dzieje z tym. No, pali w miarę ładnie, także no i, i nie gubi nastaw, także myślę, że zdaje to egzamin. No i wszystko tu jest popodłączane, ssanie. Musiałem tak niestety przedłużyć w taki dziwny sposób, bo wchodziło w kolizję z tym przyciskiem od pompki pomocniczej. No ale można normalnie włączyć, wyłączyć. Pompka pomocnicza tak samo działa, pompuje olej. Cięgło od gazu przestało się zacinać. Tu musiałem włożyć taki odbój, coś na, coś na zasadzie odboju gumowego, żeby wycentrować ten tylny chwyt, bo on był jakoś tam, no nie wiem, coś tu jest przegięte w tym miejscu, nie, nie wiem jak to wyprostować, bo ta rura jest tak cholernie twarda, że no jak próbuję, próbowałem to prostować, to robiło się tylko gorzej, także, mm, także ten odbój chyba załatwił sprawę. No i jak widać jest pełny gaz, wolne obroty, także mocowanie filtra tak samo jest zrobione. I ta pokrywa z tą pianką. Tu wszystko było pouszczelniane, no na tyle, na ile się dało. To było takie dosyć upierdliwe miejsce. Tu widać pianka jest wokół tego cięgła. Także udało mi się to też jakoś tam w jakiś sposób uszczelnić.
No i wszędzie, yy, no i wszędzie te otwory były po, pozatykane tą pianką, tak w zasadzie tak było fabrycznie zrobione, także no powinno to jakoś tam działać, a jak dobrze, no to nie wiem. Pewnie zawsze tam coś się przedostanie do środka, także tym bym się raczej nie martwił, bo no, w taki sposób, jak jest opracowany ten filtr powietrza, no to niestety nie, nie idzie tego jakoś tam super uszczelnić, żeby to ani grama brudu nie przepuściło. Tu jeszcze w to miejsce jest wstawiony taki gumowy korek. No niestety musiałem to tak zrobić, bo oryginalnie tu był taki element gumowy, on był wciskany w to miejsce i w niego wchodziły dysze i można było normalnie ustawiać, regulować gaźnik, no a tu niestety za każdym razem trzeba będzie ten korek wydłubać, no ale <laughs> lepiej, żeby był taki, niż żeby go w ogóle nie było. No i co? Jeszcze przy okazji, mm, przy okazji spawania takiego ucha na tłumiku w tym miejscu od góry, mm, zdjąłem całą elektronikę jeszcze raz, no i, i, i sprzęgło tak samo, bo musiałem przy nim ogarnąć kilka rzeczy jeszcze. No i uszczelniacze na wale tak samo nie wyglądały jakby, jakby były uszkodzone, nie, nie było żadnych przecieków, także myślę, że są dobre. Z nimi problemów nie ma. Jedyny problem jest tylko taki, że czasami, ale to jest problem, to może być problem stricte przez sam gaźnik, no i przez jego parametry. Czasami jak się przewróci na, ją na któryś bok, to potrafi się delikatnie przylać i zgasnąć. No ale tak jak mówię, to raczej będzie problem z gaźnikiem, bo te, które siedziały tu fabrycznie, czyli bodajże miały gardziel chyba osiemnaście milimetrów, no były trochę mniejsze i na pewno miały mniejsze dysze. No tu jest założone dwadzieścia i pół milimetra z tej Alpiny drugiej sto dwadzieścia. No także już sama różnica w pojemności silnika może dużo powiedzieć. No i ten gaźnik jest, no i ten gaźnik jest większych gabarytów, także większa gardziel, większe dysze, no i, no i może być delikatny problem z regulacją, bo trzeba będzie naprawdę to ostrożnie robić, bo czasami obrót o włos wkrętem w którąś stronę, no to może zmienić tak te nastawy, że albo zacznie się zalewać całkowicie, albo będzie miała całkiem za ubogo, także no ale mm, udało mi się chyba to ogarnąć w jakiś tam sposób. No i nie powinno być z tym problemów. Tak samo sprzęgło.
Musiałem je rozebrać jeszcze raz i powymieniać kilka rzeczy, no ale na szczęście pasowały od tego drugiego sprzęgła od sto dwudziestki. Przesunąłem jeszcze delikatnie tą granicę zasprzęglania, czyli teoretycznie teraz przy wyższych obrotach powinno się załączać, nie powinno ciągnąć na biegu jałowym, bo czasami, wcześniej czasami się zdarzało, że, że coś tam poszarpywało. No a teraz ten problem jakby zniknął całkowicie. No i udało mi się jeszcze dopasować bęben właśnie od tego sprzęgła ze sto dwudziestki, także w przyszłości jest możliwość na, na zastosowanie kółka pływającego po prostu, także to też jakoś tam może ułatwić sprawę. No i co? No i chyba tyle, no bo wydaje mi się, że już wszystko było powiedziane. To, co trzeba. No niestety nie udało mi się <laughs> zrobić takiego remontu, jak powinien być, no bo no nie da się dostać części do tego i trzeba było się ratować w jakikolwiek inny sposób. No a rozbierać ją tylko po to, żeby jej <laughs> wymienić te same łożyska i uszczelniacze, no to tak naprawdę nic by to nie zmieniło, bo dalej wał zostaje ten sam, jestem bez gaźnika, bez króćca, także dalej by trzeba było rzeźbić, no a no nie wiem, wydaje mi się, że to by było bez sensu. No także wszystkie roboty zostały chyba już pokończone definitywnie, także no tyle, na ile się dało, <laughs> na ile mogłem. No i miejmy nadzieję, że nic złego się z nim już wielkiego nie stanie. Także jeszcze na koniec taki mały test, jak się uruchomi po, po nocy przestoju na mrozie. No i co? I chyba tyle, także dzięki za oglądanie.